Dzień dobry, dzisiaj krótko o tym, co dzisiaj jakoś mam w głowie. I pytanie, czy warto, czy, czy warto, może nie warto, nie chodzi o warto. Co bardziej wam gra? Bycie cynicznym czy naiwnym i naiwną? Bo ta naiwność dzisiaj też jest ze mną. I powiem wam, że e, tak jak już mówiłam chyba wczoraj, ja, moja naiwność była związana z takim myśleniem, że wystarczy być dobrym człowiekiem. I jeżeli to jest naiwność, to, to faktycznie to nie jest mój problem. Bo myślę sobie, że, znaczy nawet nie myślę, tylko po prostu intuicyjnie, ja po prostu nie umiałam inaczej być nastawiona w ogóle tak do świata, do ludzi, w, w takim, wiecie, w takich fundamentach, nie? W takim po prostu podejściu. I, i, i naprawdę wolę, wolę dzisiaj z perspektywy, myślę sobie, ja będąc naiwną, czyli że wystarczy być dobrym człowiekiem, dzisiaj mi się to potwierdza, że w tym duchu, w tym duchu naprawdę lżej się żyje, dobrze się żyje, dobrze się człowiek czuje po prostu, bo to tak naprawdę chodzi o to tu, tu. Dobro, w sensie dobrym człowiekiem, tu, z takiego samostanowienia. I, i po prostu jestem chyba z tego powodu szczęśliwa, że, że to mi wystarczyło, żeby realizować, znaczy żeby żyć tak w zgodzie, tak w zgodzie właśnie tak ze sobą. Czego, czego po prostu dzisiaj mam wrażenie, że wszyscy bardzo potrzebujemy. E, że wystarczy być dobrym człowiekiem. Tak wewnętrznie. Bo chyba świat dzisiaj potrzebuje tego dobra, tego takiego właśnie niecynicznego, tylko takiego czystego, prawdziwego dobra.